Siema, tu Max pięćdziesiąt sześć jedenaście i od razu przystępujemy do akcji.
Nie podchodź bliżej.
Ponieważ jesteśmy w kopalni Żrący Okruch.
Nie podchodź bliżej.
Chciałem sprawdzić, co tu jest.
A to ci niespodzianka.
Ooo! Od razu zarąbisty finisher. Podgłośnie trochę. N- na jednego hita, nie no, zarąbiście. Dobra. A, dobra, tu jest kula ognista, tu mamy tarczę. No to ciśniemy do środka. Jest to blisko kamieni przeznaczenia, przy którym wybiera się... Wybiera się... No swój kamień przeznaczenia po prostu. Wojownik, złodziej i chyba mag czy coś tam dalej.
O!
O! Lidia, jakie odgłosy. No to już przechodzimy jeszcze do sedna sprawy. Wezmę sobie ten łuk. Jest naładowany. Yy, dzisiejszym planem będzie właśnie ta kopalnia. Sprawdzimy, co tu się dzieje.
Nie podoba mi się to.
A później wybierzemy się do yy, Falkreath. Właśnie, Lidia powiedziała, że jej się to nie podoba. I to jest właśnie przydatne, bo często... O, pułapka. Często nasi kumple mówią nam, że jak im się coś nie podoba, to coś tu jest grane. Zaraz. Łoż. Aha. To wszystko jasne. Widzicie, gdyby nie przeciął tej linki, to całe gówno spadłoby na mnie. Przepraszam za słownictwo, ale musiałem tak powiedzieć. Właśnie. A jeśli to jest kopalnia, no to powinno tu być nie dużo, nie muchomorów, ale surowców. Więc może byśmy się coś wzbogacili.
Martwisz się, że ktoś może się tu przyglądać?
Cii.
W końcu wejście nie jest ukryte.
No niby tak.
Znowu to? Mówiłem przecież, że mamy tam kogoś na straży. Poza tym nie zapominaj o kamiennej pułapce, którą tam zostawiliśmy.
Dobra. Teraz cichutko.
Więc przestań się zamartwiać i odpocznij.
Ten się wydaje bardziej napakowany, więc...
Nadchodzi czas twojej warty i nie chcę cię...
Żal! Dajesz, Lidia! Dobre, Lidia! Stawiasz piwo. Dobra. Co my tu mamy? Złoto. Ametyst. Stalowy topór wojenny, no nie za bardzo. Tarcza też nie. Ciśniemy dalej. Nie wiem, zejść na dół czy...
Bandyta. Gotowana wołowina? No w sumie trzeba coś jeść, nie? <laughs> Dobra. A właśnie, chciałem wam podziękować za przypływ widzów, którym zostałem obdarowany, żeby tak rzec. Ostatnio w kilka dni przybyło mi dziesięciu widzów, co dla mnie jest to bardzo wielkim wyczynem. Czy to... Nie, myślałem, że to coś żyje. Ale tu jest jakaś księga, porwany dziennik. Nie wiem, który dzień pracuje, ale sram na to. Przepraszam, ale musiałem to powiedzieć. Mieszek. Piesek Mieszek. Zaraz. Luknijmy, czy nie ma tu jakiejś rudy przypadkiem. No bo to w końcu kopalnia, nie? <laughs> To jednak na pewno nie wszyscy oponenci, których dane nam będzie zabić. Dobrze, uczysz się od mistrza. O, dźwignia. A, to do tego mostu, dobra. I ciśniemy tam. Czyżby ktoś to słyszał?
Że na zewnątrz mamy strażników. Tak. Bądźcie czujni.
Żal!
Jest tam kto?
Nie! Leżysz, ma to. Uuu! Dobra, kooperacja, brawo! Zaraz, to był ten? Wytrych. Wytrych zawsze się przyzna strzała. Nie, dziękuję. Czyli tak, to się otworzyło tu. Ja zeszedłem na dół. Znając życie, będę zmuszony do znowu przy... A właśnie, przecież mapę mamy. Dobra, poczekajcie chwilę. Okej, wracam. Jak zwykle coś mi przerwało. Uuu. Bufer. Jak tam przejść? Aha, tu są drzwi, okej. Ale ja dalej szukam jakichś surowców, co można było... Słyszycie to?
Wydaje mi się, że ktoś tu łazi. Uuu. Nie zdążył nic powiedzieć. Przykro mi. Klucz do kopalni. A, żarzący okrut, a nie żrący, sorry. <laughs> Dobra, otwieramy. Aha, to, to klucz, dobra. Księga czarów. A właśnie, później wam pokażę, bo przeczytałem sobie kilka ksiąg. No i to tyle. <laughs> Nie. Żelazny wielki miecz to mam. Chciałem sobie zmienić broń, ale okazało się, że żelazny wielki... What the... Ja cię. Co to jest? Bierę. Złoto. Kostur ognistych pocisków. Właśnie, kostury już trochę też mam. No ale nie powiem, opłacało się. Okej. Beczka. Weźmiemy grzybki. Jedz o tym. Mm. Tak. Ja bym zobaczył. Pewnie to jest dwuręczny. Ten miecz. Ale wyglądał fajnie w każdym razie. Ulubione. Zobaczymy. Zmienimy sobie na jedynkę. No. Okej. Dwuręczny, ale fajny. Fajnie wygląda, ale... No nie wiem, raczej dwuręcznymi posługiwać się nie będę. Bo są takie dziwne trochę. Nie, ale przede wszystkim dlatego, że... O, fajnie, możemy wszędzie wejść. Ale przede wszystkim dlatego, że... Mm, video. Dziękuję. Przede wszystkim dlatego, że wolniejsze ciosy po prostu zadaję. To wygląda... Jest, wydobądź. A teraz pobawimy się. Dobra. Musisz mieć kilof. Nie, nie mam kilofa. Lidio, masz to? Proszę.
Jestem tuż za tobą.
Powiedz mi, że to masz. Powiedz mi, że to masz.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Powiedz mi, że to masz. Masz to, masz to, proszę, proszę. Nie masz. A czy ja nie mam kilofa? Może jakiś bóg, proszę. Nie mam.
Prowadź.
C. Dobra, to będę pamiętał. Przyjdziemy sobie tu może kiedy indziej, bo żelazo jest dosyć przydatne, ale ja bym sobie z tych zmienił na łuk. Ale ten drugi. Właśnie, mam cesarski łuk w tej chwili. Odnalazłem sobie. Lubię. No nie, tyle tu rudy jest.
Ale to jeszcze nie koniec naszej zabawy. Tak, będę siedział w środku, w pomieszczeniu wroga, posiedzę sobie, a co tam? Co tu mamy? Wiadro. Mhm.
A? Nigdy czegoś takiego nie widziałam.
Bo mało rzeczy widziałaś.
Słyszysz to?
Mała. Żal.
Na bogów, nie!
O ty. Mam cię. Łucznictwo wzrasta, pięknie. Leżysz. Też. Uuu, finisher. Ładnie, bardzo ładnie. Pięknie. Heh. Czy on ją złapał w łapę? E, Lidio? E... Okej. Żelazny wielki mecz. Nie, nie będę tego brał. No. Niestety dwuręczne mają taką wadę. Mają większe obrażenia, ale jak wiecie, mają wadę, że są wolniejsze. A ja po prostu nie lubię takich wolnych broni. Preferuję szybkość. Tak, pobawimy się w kuźni. Szczególnie, że zostawiłem w chatce wszystkie rzeczy, aby ulepszyć. No, możemy sobie wziąć przynajmniej. Takie pocieszenie małe. Wykuwanie lekkiej zbroi, pewnie lekka zbroja urośnie. Raz, dwa, trzy. Kowalstwo, pięknie. Czy będzie awans? Mm. Ho, ho. Pięknie, dobrze. Mamy awans. Yy, zdrowie, kondycja. Teraz w zdrowie poleciałem, no to może kondycja. Będę raz zdrowie, raz kondycja. Właśnie, kowalstwo. Tu potrzeba... A! Chciałbym sobie wszystko elfickie zrobić, no ale... Dobra, idziemy dalej. Coś czuję, że jeszcze wiele fajnych rzeczy nas tu czeka. Udajmy się może na miejsce, gdzie ściągnęliśmy tych... Aha, dobra, to ja tędy poszedłem. Nie! Na miejsce, gdzie ściągnęliśmy tych oto chłopków. Typków. Po co ja się skradam w ogóle? Jak mnie wykryją? I tak mi nie podskoczą. Jest. Aha, to dobre, bo ja stamtąd. I co, już wracamy?
Tam coś, nie wiem, czy coś dalej jest. This is Sparta! Dobre. Ta okolica coś mi pasuje, żeby tu był krzyk. Tak mi jakoś pasuje. A ta fontanna coś mi pasuje, żeby tam jakaś skrytka była. Nie, nic tu nie ma. Okej. No to idziemy dalej. Co tu było? Użyj pochodnie? Tak, będę miał pochodnie. No dobra. Znowu. Okej. Znowu. Nie. Nie no, tyle tu rudy. Ja... Lidio, możesz? Lidio. Przesuń się. Dziękuję. Widzicie, jaka ona miła. Grzybki, grzybki, podgrzybki, la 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 la. Właśnie, poszliśmy tam, a teraz co wy na to, żeby tam pójść? Nie. Ten typek już był. A ten? Chyba nie. Bo bym mu wino wziął. Aha, czyli... Tak mi się zdaje, że coś błądzę w kółko.
Pokaż, co potrafisz.
Lidio, nie. Co ty żeś zrobiła? Aha, linkę przeszła. A do kogo ona gadała? No dobra. Nie wiem, czy przeszukaliśmy całą kopalnię. Ale wynosimy się stąd. Ale epickie, fajnie. Fajnie to bardzo wygląda. Mam nieświeży oddech. Weź tiktaki, bo ci jedzie. <clears throat> Dobra. Nie będę się pokazał. Bounce and bounce. And bounce. Dobra. No dobra. No to, tak jak mówiłem, udajemy się do Falkreath. Mam nadzieję, że w tym odcinku jeszcze zdążymy. Już sobie tam... O, wschodnia wieża strażnica Falkreath. Szybka podróż. Już tam byłem, ograbiłem sobie trochę. Specjalnie tak robię, żeby poza odcinkiem sobie ograbić, żeby nie pokazywać wam tych różnych pierdół. Będzie słychać pewnie pk, pk. O takie coś, o. Burzyłem mikrofonem.
Dobra. No i poprzednio tu było blisko smoka, tyle wam powiem. I pełno lu- pełno ludziska tu, tu chodziło. Jakiś... O! Jedziesz. Fuck! Dobre. No, będziemy mieli łup. Jeszcze Lidia nam pomogła. Widzicie, co to znaczy wierny towarzysz. Dobra. I tak mi się wydaje, że tu będzie gdzieś... Dobrze! Jelonek Bambi. Nie. Duże porażę ci skóra. Nie, fuck. Zbyt duże obciążenie.
Wciąż tu jestem.
No.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Dobrze, to podźwigaj sobie trochę. Dam ci, no załóżmy kostur ci jakiś dam. Żeby zawsze trochę ulżyć sobie.
Ruszajmy więc.
Co to? What the?
Ha?
O, Lidia coś usłyszała. Nie wiem, czy zdążymy do tego Falkreath dojść. Dobra. Mapka, nie. Nie w tą stronę. Mała pomyłka. Trzeba odnaleźć tę główną drogę. Czy to jest to? No nie. Nie za bardzo. Tu jest główna droga. Dobrze. No albo nie. <laughs> No nie, no sorry, coś się gubię. Ale coś sądzę, że tędy trzeba będzie pójść pewnie. Skierujmy się w tą? Nie. No, czyli w tą. Raczej na pewno. Nie wiem, czy ten odcinek za długo nie trwa, jeśli trwa... No to niech trwa, nie? Chyba. Okej. Okay. Nie gadajcie, że ktoś sobie tu płotek postawił. Tak dla jaj. Coś zbaczam z drogi.
Bo kieruję się w stronę wieży. Jakiejś tam. Nie, już chyba dobrze. Bo widzę jakieś tu wielkie kamyczki. Jakaś chatka. Przydrożne ruiny odkryto. Okej. Nie. No szkur. Akurat teraz. Żal. Wiła to jest najgorszy typ potwora. Potrafi sprawić, że zwierzęta, które są z tobą, będą przeciwko tobie. A, Lidia z kosturem leci. Takie...
Teraz ci odpłacę!
Takie drzewka jakieś głupie. Żal. Lidia, chodź. Chodź, rzesz. Okej. Chcesz wojny? No to proszę. Jaraj się. Pięknie. Uleczyła się, no. Dobre, Lidia. Dobre. Dobre, kostur ci się przydał, widzę. Dobra, nie, to później. No dobra, już mi się zdaje, że dosyć długi ten odcinek. Dlatego skończylibyśmy go. No ale ja tak bym chciał dojść do tego Falkreath. No nic, yy, następnym razem może po prostu spotkamy się gdzieś tu w okolicy i dojdziemy do tego Falkreath. No powinna być tu jakaś główna droga. No chyba ta, nie? Eee. Nie. Coś mi się zdaje, że źle idę. Właściwie to mi się nie zdaje, nawet pewny jestem. Tylko że nie wiem, jak dojść. No, wiem, mogłem się bezpośrednio przeteleportować. Ale w drodze można tyle fajnych rzeczy. Jest most. Tak, w dobrą stronę. Jak dojdziemy do Falkreath, zakończę odcinek. Właściwie jak dojdziemy u bram Falkreath, tam zakończę odcinek. Mam nadzieję, że cicho nie mówiłem. Coś mi się zdaje, że jakoś ucichłem. I to jest dziwne. No. Falkreath. No i dobra. I tu właśnie skończymy nasz odcinek. Zapraszam do oglądania następnego odcinka. Żegnam was Max pięćdziesiąt sześć jedenaście. Komentujcie, oglądajcie, subujcie moje filmy i dziękuję za subskrypcje, które już nadeszły i mam nadzieję, że będą następne. No to żegnam się z wami serdecznie, strzała. Nara.